Tato, tato, spójrz na tego ptaka. Odkąd Jamie była wystarczająco duża, by zrozumieć, że jestem ornitologiem, czyli facetem od ptaków, zawsze prosi mnie, żebym opowiadał jej o wszystkich ptakach, które zauważy. Potrafi siedzieć z tabletem godzinami, słuchając ptasich śpiewów i przepytując mnie, czy potrafi rozpoznać, jaki to gatunek. Od roku błaga mnie, żebym kupił jej parę papużek falistych. Trochę na tym punkcie szaleję. Co to za ptak, tato? Jaki to ptak? Próbowałem czytać artykuł, ale wiedziałem, że lepiej nie kazać Jamie czekać. Odchyliłem się na krześle, przeciągnąłem i spojrzałem przez okno. I nie miałem pojęcia, na co patrzę. Mieszkam na wsi, w Juniper, w zachodniej Virginii, więc kiedy patrzę na zewnątrz i widzę jaskrawo czerwonego, tropikalnie wyglądającego ptaka, wiem na pewno, że coś tu się nie zgadza. Jaki to ptak, tato? Jaki to? Nie wiem, kochanie, przyznałem. Chodź, zobaczymy. Wziąłem lornetkę, mieszankę orzechów i buty trekkingowe. Jamie zrobiła to samo. Oczywiście, że ma swoją własną lornetkę. Weszliśmy do ogrodu, żeby lepiej przyjrzeć się dziwnemu ptakowi. Miał jakieś 20 centymetrów wysokości, nie licząc ogona. Na głowie błyszczący czarny czub, na skrzydłach niebieskie pasy przechodzące w perłową biel. Dziób zakrzywiony jak u sępa, ale głowę pokrytą piórami i zygodaktylne stopy. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Gdy tylko opuściłem lornetkę, ptak odleciał w las. Jamie wciąż zmagała się z osłonkami na swoją lornetkę i była wściekła, że nie zdążyła lepiej przyjrzeć się ptaszkowi. Gdzie on poleciał, tato? Gdzie jest? Pewnie wrócił do swojej rodziny, powiedziałem. Myślę, że to czyjś zwierzak. Mam nadzieję, że go znajdą, nadąsała się Jamie. Na pewno znajdą. Sprawdziłem lokalne schroniska i grupy miłośników ptaków w internecie, ale nikt nie zgłosił zaginięcia żadnego tropikalnego ptaka. W okolicy nie ma wielu właścicieli egzotycznych zwierząt. Kilku mieszka w Bridgeport, ale to kawał drogi. Wątpiłem, by papuga mogła dolecieć aż tutaj. Mimo to zamieściłem kilka cyfrowych ogłoszeń o zaginięciu i zapomniałem o sprawie. Artykułu wciąż nie doczytałem.
Kiedy zawołałem Jamie na kolację, wpadła do kuchni cała rozemocjonowana, trzymając kurczowo lornetkę. Tato, ptak wciąż tam jest. Mogę pójść go zobaczyć? Po kolacji. A jeśli odleci, to pewnie wróci do domu. Tak samo mówiłeś ostatnim razem. Nadąsała się przy każdym kęsie lasagne, a gdy tylko widelec dotknął pustego talerza, wybiegła do ogrodu, żeby zobaczyć ptaka. Nie martwiłem się. Jamie zna zasady. Kiedy skończyłem artykuł i wysłałem kilka służbowych wiadomości, odchyliłem się na krześle i przyciągnąłem. Tylko po to, by zobaczyć Jamie biegnącą w stronę lasu na pełnej prędkości. Serce mi stanęło. Zerwałem się i pobiegłem. Nie założyłem nawet butów, po prostu rzuciłem się w sprint, wołając ją po imieniu. Sam las nie jest niebezpieczny, ale mogą tam być węże. Poza tym Jamie była zbyt mała, żeby przed zmrokiem znaleźć drogę z powrotem. Nie zaszło daleko, ale nie mogłem ryzykować. Zajęło mi może 5 minut, by ją znaleźć. Stała pośrodku lasu z lornetką w dłoniach. Zadowolona, wskazując ścieżkę, na której siedział ten piękny czerwony ptak i patrzył na nas. On tu mieszka, tato. Uśmiechnęła się szeroko. Po prostu ją przytuliłem. Nie byłem nawet zły. Tylko potwornie ulżyło mi, że nic jej się nie stało. Zabrałem ją do domu i odbyłem poważną rozmowę. Była tylko podekscytowana, nic więcej. Ale musiała zrozumieć, że nie może tak po prostu biec do lasu. Wytłumaczyłem jej, że to może być niebezpieczne i że jeśli chce wyjść dalej niż na podwórko, musi mnie najpierw zapytać. Nie jestem przecież surowy. Tego wieczoru, gdy padłem przed komputerem, miałem w głowie tylko jedno. Tego jaskrawo czerwonego ptaka. Widać było, że jest przyzwyczajony do ludzi, co potwierdzało, że to prawdopodobnie czyjś pupil, ale nikt wciąż nie zgłosił zaginionego ptaka. W ostatniej chwili napisałem do mojej koleżanki z pracy, Simon. Spytałem, czy coś o tym słyszała. Już miałem się wylogować, gdy prawie natychmiast dostałem odpowiedź. Ty też go widziałeś? Spotkaliśmy się następnego dnia w pracy. Simon to typowa kobieta, mięso i ziemniaki. Od tylu lat nosiła zieloną czapkę po ojcu, że zapomniałem, jaki kolor mają jej krótkie włosy. Nigdy wcześniej nie widziałem, żeby się martwiła, ale tym razem coś ją wyraźnie niepokoiło.
Moje dzieci też go widziały, powiedziała. Ja tylko mignięcie. Leciał na zachód pod górę. Ja widziałem od północnego zachodu, odparłem. Leciał na wschód. No to przynajmniej zawęża nam teren. Pewnie gniazduje w twardolistnych drzewach. Brzozy są zbyt rzadkie dla czegoś tak jaskrawego. Myślisz, że gniazduje? Pewnie, skinęła głową Simon. To spory ptak. Jeśli coś usłyszysz, daj znać. Możesz sam sprawdzić, uśmiechnęła się. Wybieramy się tam w weekend. Co? Po co? Migracja grubodziobów. Właśnie opublikowali harmonogramy. Myślałem, że miała tam iść sami z Babinem. Oni robią wilgi. Zaśmiała się Simon. Ogarnij swoje ptaki. Przez cały tydzień Jamie błagała mnie, żebym ją zabrał ze sobą. Rozważyłem to, ale to był weekend jej mamy, a nie chciałem robić problemów. Poza tym, znając ją, po pół godzinie by się znudziła i zaczęła marudzić. To był wyjazd służbowy. Nie było żadnej gwarancji, że znów zobaczymy tego czerwonego ptaka. Zawsze mnie boli, kiedy muszę mówić nie Jamie. Ona dokładnie wie, co powiedzieć, żeby mnie zmiękczyć, ale mimo wszystko odmówiłem. I całe szczęście. W sobotni poranek spotkaliśmy się z Simon przy wschodnim szlaku. Las na północnym krańcu Juniper ma tę niezwykłą właściwość, że zawsze idzie się pod górę, bez względu na to, z której strony zaczynasz. Nawet schodząc czujesz, jakbyś szedł pod górę. To dziwne miejsce. Przeszliśmy te szlaki setki razy i tym razem nie było inaczej. Simon szła przodem. Rozmawialiśmy o tym, co nasze dzieci robią w szkole. Temat niby prosty, ale zawsze rozrasta się w 1000 drobnych rozmów. Nauczyciele, zadania domowe, koledzy, sport, ulubione przedmioty. To łączy ludzi w sposób, którego trudno szukać gdzie indziej. Po kilku godzinach wspinaczki zrobiliśmy przerwę. Sprawdziliśmy sprzęt. Prognoza zapowiadała słońce, choć na horyzoncie zbierały się chmury. Jeśli dopisze nam szczęście, dotrzemy na miejsce do południa. Simon nagle mnie szturchnęła. Widzisz to? Na gałęzi kilkanaście metrów dalej siedział ten sam czerwony ptak. Wydawał dziwny, zawodzący dźwięk i patrzył prosto na nas. Nie wyglądał na płochliwego. Wiesz, co to za gatunek? Spytałem. Nie mam pojęcia, odparła. Gdy tylko wstaliśmy, ptak odleciał na północny zachód. Postanowiliśmy pójść za nim. Widzieliśmy go jeszcze kilka razy coraz głębiej w lesie. Trzymał się blisko, jakby chciał, żebyśmy za nim podążali, ale nie pozwalał się zbliżyć.
W porze lunchu znaleźliśmy polanę z dużym głazem. Ledwie usiedliśmy, gdy ptak sfrunął przed nami, rozkładając skrzydła i strosząc czub. Upadłem z kłody ze strachu, a Simon odskoczyła. Ptaszysko stanęło na jednej z kanapek, rozpościerając skrzydła. Wyraźnie nas ostrzegało. Nie zjadło jej, tylko zepchnęło na bok. Zabraliśmy sprzęt i zaczęliśmy się wycofywać. Wtedy wydało z siebie przerażający dźwięk. Coś między sykiem grzechotnika a pianiem koguta. Wibrował tak, że aż robiło mi się niedobrze. Simon chwyciła mnie za ramię i pociągnęła. Zabraliśmy sprzęt, porzuciliśmy lunch i uznaliśmy, że to nie jest warte zachodu. Ruszyliśmy na wschód w dół zbocza. Nagle z zarośli wyskoczył drugi ptak. Był znacznie większy, mniej więcej wielkości gęsi, i poleciał prosto na nas. Simon cofnęła się z przerażeniem i potknęła. Stoczyła się po wzgórzu krzycząc. Pobiegłem za nią, a ptaki wspięły się na pobliskie drzewo i obserwowały nas z góry. Simon poważnie zraniła nogę. Utknęła jej w korzeniu i wykręciła się niemal o 360 stopni. Było mnóstwo krwi, a z rany wystawało coś ostrego. Może kość, może chrząstka. Pośpiesznie wyciągnąłem apteczkę. Simon panikowała. Oczy miała szeroko otwarte, a ręce drżały. W porządku, powtarzała w kółko. W porządku. Zacisnąłem zęby i wyjąłem gazę. Ostrożnie uniosłem jej nogę i zacząłem uciskać ranę. Przez cały ten czas słyszałem, jak ptaki zawodzą gdzieś na ścieżce. Zaczęło to brzmieć jak śmiech. Simon usiadła i trzymała nogę, a ja wyciągnąłem telefon. Wybrałem numer alarmowy. Z każdym kolejnym sygnałem dwa ptaki zbliżały się coraz bardziej. Ale wkrótce wyszło ich więcej z zarośli. Co najmniej 6. Nie były bezpośrednim zagrożeniem, ale było ich dużo. Miały dzioby jak padlinożercy, więc pewnie wyczuły krew. Może uznały, że Simon jest już nieprzytomna. W chwili, gdy połączenie zostało odebrane, ptaki zaczęły wrzeszczeć. To był ten sam potworny dźwięk, który rezonował we mnie w sposób trudny do opisania. Upuściłem telefon, by zakryć uszy. To trwało zaledwie chwilę, ale wystarczająco długo, by jeden z większych ptaków chwycił telefon i zniknął w lesie. Reszta poleciała za nim, wydając z siebie rechot przypominający śmiech.
Usiedliśmy z Simon, patrząc po sobie. Starałem się nie zwymiotować, ale ten wrzask kompletnie mnie rozstroił. Ręce mi się trzęsły, gdy docierało do mnie, że jesteśmy uwięzieni. Musiałbym albo wracać sam, albo nieść Simon. Żadne z tych rozwiązań nie wchodziło w grę. Na szczęście była twarda. Zrobiliśmy prowizoryczną kulę z mocnej gałęzi, owiniętej tkaniną. Pomagałem jej przy stromych odcinkach, ale resztę drogi mogła iść o własnych siłach. Problem w tym, że zeszliśmy z trasy. Nie znałem dobrze tej części lasu, a Simon zgubiła plecak. Miałem mapę, ale to ona zaznaczała punkty. Wiedziałem tylko, że jeśli będziemy iść na wschód, w końcu trafimy na drogę. Miałem kompas. Ktoś albo raczej coś nas śledziło. Widziałem co najmniej 8 ptaków, od kilkunastu do kilkudziesięciu centymetrów długości. Trzymały dystans, ale gdy się zatrzymywaliśmy, podchodziły bliżej. Ich świergot był wszędzie, jak trzask łamanych gałęzi. Po kilku godzinach Simon zatrzymała mnie, pokazując kompas. Północ drżała, przesuwała się. Wskazywała przeciwny kierunek niż ptaki. Zrobiło mi się zimno w żołądku. Bez kompasu mogliśmy chodzić w kółko. Słońce zachodziło. Zorientowaliśmy się, że zamiast iść na wschód, szliśmy na północ. Do zmroku nie zdążylibyśmy wrócić, więc zdecydowałem się zbudować schronienie. Wykopałem prowizoryczną osłonę od wiatru. Przykryłem ją mchem i gałęziami. Opatrzyłem ranę Simon i uniosłem jej nogę na kłodzie. Była w bólu, ale bezpieczna. Kompas poruszał się sam, jakby reagował na ptaki, które krążyły nad nami jak sępy. Ich dźwięk to nie był świergot, to był śmiech. Nadciągnęły ciemne chmury. Wiatr świszczał w koronach drzew. Mieliśmy dwie latarki, jedyne światło. Powinniśmy spać na zmianę, powiedziała Simon. Jasne, i spróbujmy zamaskować krew, mogą być niedźwiedzie, odparłem. Noc ciągnęła się bez końca. Ptaki wciąż krążyły, ich dźwięk stał się tłem. W końcu oboje zasnęliśmy. Obudziłem się zdezorientowany. Coś musnęło mnie po głowie. Mojej latarki nie było. Nie byłem też w tym samym miejscu. Ktoś przeciągnął mnie kawałek dalej, a na karku czułem ciepłą ślinę. Świergot ustał. Coś próbowało mnie odciągnąć od schronienia. Simon! Krzyknąłem. Cisza.
Znalazłem jej klucze z małą latarką. Światło było słabe, ale wystarczyło. Jej nie było, tylko kilka kropel krwi i zielona czapka, której nigdy by nie zostawiła. Na ziemi widać było ślady. Coś zostało przyciągnięte. Potem usłyszałem żucie. Delikatne, rwące dźwięki. Coś dużego poruszało się w ciemności. Odwróciłem się. Z mroku nadchodziło coś wielkiego. Najpierw niski pomruk, potem galop. Wszystko we mnie krzyczało, żebym uciekał, ale byłem sparaliżowany. Czekałem. Latarka zamigotała, ale wciąż świeciła. Zobaczyłem to. Poruszało się na czterech kończynach. Miało pióra, które doskonale stapiały się z zaroślami. Dwa czarne jak smoła oczy i dziób wystarczająco duży, by objąć moją szyję. Zatrzymało się tuż poza zasięgiem światła. Zaryczało. Ziemia zadrżała. Latarka znów zamigotała. I wtedy ruszyła. Gdy błysk ustał, istota się cofnęła. Wydała przeraźliwy, przenikliwy krzyk, tak głośny, że poczułem, jak poruszają mi się bębenki. Zachwiałem się, ale oparłem o drzewo. Krążyła wokół mnie. Małe ptaki zaczęły przymykać w tę i z powrotem, dziobiąc mnie po nogach. Odwracałem się w kółko, próbując odstraszyć je światłem. Wtedy nadepnąłem na swój zgubiony telefon. Był kompletnie zniszczony, ale leżał tam. Musiały go przeciągnąć, albo wcale nie odeszliśmy tak daleko. Musiałem coś zrobić. Cokolwiek. Jeden z dziobów przeciął mi stopę, otwierając małą ranę, a zapach krwi tylko je rozjuszył. Znów zaczęły świergotać, śmiać się. Włożyłem latarkę do ust i podniosłem telefon. Rozłupałem obudowę i wyjąłem baterię. Używając metalowego drucika z breloka zrobiłem zwarcie, łącząc bieguny baterii. Drut rozgrzał się na tyle, by podpalić kępę suchego krzewu. To był tylko mały żar, a bateria już się wyczerpywała. Ale trzymałem tę iskrę w dłoniach, wciąż zaciskając zęby na latarce. Ruchy wokół mnie, niewidoczne, czekające aż zgaśnie światło. Nagle szarpnięcie za nogę. W sekundę znalazłem się przy ognisku. Gryzł mnie. Coś dużego sapało z wysiłku. Kopnąłem z całej siły, trafiając w coś twardego, jak kamień albo dziób. Nawet nie drgnęło. Szarpnąłem nogę z całych sił, rozcinając sobie kostkę na głębokość centymetra. Odpełzłem, gdy mój mały ogień rozrósł się do wielkości pięści. Ledwo trzymał się na wietrze, ale rósł. Miałem szczęście.
Używając gałęzi i oderwanego fragmentu spodni, zrobiłem coś na kształt pochodni. W jej świetle widziałem cień czegoś ogromnego, stojącego tuż poza zasięgiem. Nie skończyło ze mną. I te małe też nie. Zebrałem wszystko, co mogłem znaleźć i rozpaliłem małe ognisko. Ustawiłem się plecami do drzewa, żeby nic nie mogło podejść od tyłu. Wystarczyło tylko, żebym utrzymał ogień przy życiu, a wtedy bym przetrwał. Świt w końcu nadejdzie. Ale widziałem to. Tam w ciemności. Te czarne kule, oczy wpatrzone we mnie. Nieruchome, nieustępliwe. Nie mogłem uciec. Nie mogłem pozwolić, żeby mnie zastraszyło. Myśląc o Jamie, powiedziałem sobie, że jeśli chcę ją jeszcze zobaczyć, jest tylko jedna rzecz, którą muszę zrobić. Po prostu patrzeć na ptaka. Po prostu patrz, tato. Tylko tyle. Krążyło wokół mnie. Warczało. Robiło gwałtowne ruchy, próbując mnie wystraszyć. Ale to wszystko, co mogło zrobić. Trzymałem się mocno. Siedziałem blisko ognia i wpatrywałem się w nie. Patrz na ptaka. Patrz na ptaka. Patrz na tego pieprzonego ptaka, dopóki ciemność nie zniknie. I zniknęła. Kiedy nadszedł poranek, wycofały się w głąb lasu. Syte mięsa i szpiku. Dostały swoją nagrodę. Nie zamierzam opisywać, co zrobiły z Simon. Nie potrafię ubrać tego w słowa. Simon nie zostało nic, tylko ciało. To była najstraszniejsza noc w moim życiu. Ale wróciłem do domu. Policja uznała to za atak zwierzęcia. Nikt nie wspomniał o dziwnych czerwonych ptakach ani o czymkolwiek, co nas śledziło. Zaklasyfikowali to jako atak czarnego niedźwiedzia. Nie jestem przekonany. Szukam nowego miejsca do życia. Jamie przebywał u swojej matki, dopóki nie dojdę do siebie. Próbowałem dowiedzieć się czegokolwiek o tych stworzeniach, ale nikt nic nie wie. Babin niemal mnie wyśmiał, kiedy zasugerowałem, że taki ptak mógłby w ogóle istnieć w Virginii Zachodniej. Ale nie mogę sprowadzić tu Jamie. Jeszcze nie. W nocy wydaje mi się, że słyszę to warczenie za oknem sypialni. Czasem widzę czerwone błyski w lesie. Jestem pewien, że one wciąż tam są. Próbują zwabić ludzi głębiej w las. A pomyśleć, że wyglądały tak niewinnie. My tylko chcieliśmy spojrzeć na ptaka.